Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na ostatni w tym roku program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu rekordowy budżet Mazowsza na 2024 rok przyjęty. Tunel w Sulejówku otwarty. Radomska elektrownia będzie rozbudowana. Pod koniec grudnia radni Mazowsza przyjęli proinwestycyjny rekordowy budżet na 2024 rok. Aż 8 miliardów 400 milionów złotych. Tyle wyniosą wydatki w przyszłym roku. Na modernizację i rozbudowę dróg, placówek medycznych, instytucji kultury czy szkół władze regionu przeznaczą ponad 3 miliardy złotych.
Samorząd województwa mazowieckiego na swoje 25-lecie przyjął najwyższy budżet w historii. Dochody województwa mazowieckiego w 2024 roku osiągną ponad 6 miliardów 750 milionów złotych. To o miliard 100 milionów złotych więcej niż w 2023 roku. Ponad miliard złotych zostanie przekazane na wsparcie gmin, powiatów i organizacji pozarządowych.
Budżet jest rzeczywiście imponujący, największy budżet w historii. Po stronie wydatków nigdy nie mieliśmy takiego budżetu. Uważamy, że trzeba dawać impulsy inwestycyjne po to, żeby województwo się rozwijało. 2 miliardy przeznaczymy na inwestycje. Oczywiście największe wydatki będą skierowane chociażby na transport publiczny, na drogi wojewódzkie, ale zaraz na drugim miejscu są inwestycje w ochronie zdrowia, później w kulturze, w edukacji. No i też przyspieszamy wydatkowanie środków unijnych.
Ponad 772 miliony złotych zostanie przeznaczone na budowę, rozbudowę i modernizację dróg wojewódzkich. 202 miliony złotych pochłoną inwestycje w obszarze kultury i dziedzictwa narodowego, a ponad 153 miliony złotych w placówkach oświatowych.
Samorząd województwa po raz kolejny udowadnia, że prowadzi działania proinwestycyjne, dające rzeczywiście duży rozwój, a jednocześnie duże wsparcie. Przypomnę tylko 900 milionów w tym budżecie jest zaplanowane na wsparcie samorządów różnych szczebli. Największą, jeżeli chodzi o inwestycje drogowe, to jest realizacja drogi 747, droga od Solca nad Wisłą do Iłży.
Oczywiście kultura również jest nam bardzo bliska i musimy w nią inwestować. Natomiast oczywiście mamy 30 instytucji kultury, którym zapewniamy podstawowy byt, chociażby Teatr Polski w Warszawie czy Zespół Pieśni i Tańca Mazowsza, ale także wiele muzeów, które funkcjonują na terenie całego województwa Mazowieckiego.
W przyszłym roku władze Mazowsza przeznaczą 543 miliony złotych na inwestycje i utrzymanie placówek służby zdrowia, a same inwestycje w mazowieckich placówkach zdrowia pochłoną 438 milionów złotych.
Skupiamy się na inwestycjach, chcemy jak najwięcej inwestować, ale też nie zapominamy o naszych lokalnych partnerach, czyli gminach i powiatach. Ponad 1 200 000 jest janosikowego, to też są środki, które jeżeli byśmy wydali na Mazowszu, to one by naprawdę bardzo dużo inwestycji mogły wesprzeć. Niestety musimy to przekazywać innym województwom.
W wieloletniej prognozie finansowej do 2038 roku zaplanowano realizację przedsięwzięć na łączną kwotę 24 miliardów 500 milionów złotych. Wśród najważniejszych zadań znalazło się utrzymanie dróg wojewódzkich, transport publiczny, rozwój regionalny oraz ochrona zdrowia.
W Sulejówku otwarto ponad 90-metrowy tunel, który zastąpił kolizyjny przejazd kolejowy. Ponad 34 miliony złotych na tę inwestycję przekazał samorząd województwa mazowieckiego.
Tunel powstał w miejscu jednego z najruchliwszych przejazdów kolejowych w kraju, w ciągu drogi wojewódzkiej nr 638 ulicy Piłsudskiego w Sulejówku. Według miejskich prognoz natężenie ruchu w tunelu ma wynieść nawet powyżej 50 tysięcy pojazdów na dobę.
Inwestycja wspólna PKP tejże województwa mazowieckiego i miasta Sulejówek. Myślę, że mieszkańcy bardzo doceniają to, że po kilkudziesięciu latach wreszcie nie będą stali w korkach. Zresztą zapowiadana jest budowa drugiego tunelu, więc no, wszyscy są szczęśliwi.
Inwestycja objęła budowę tunelu wraz z przebudową drogi, chodników, ścieżki rowerowej czy wind osobowych. Przebudowano również torowisko, skrzyżowania z drogami oraz infrastrukturę podziemną.
Zawsze porównywałem to, że taki tunel dla Sulejówka to jest taki most na rzece, na której tej rzece tego mostu brakuje. Brak przeprawy bezkolizyjnej na torach, które dzieliły Sulejówek na północny i południowy, no był wielką uciążliwością dla mieszkańców.
Wartość przedsięwzięcia wyniosła 80 milionów 300 tysięcy złotych, z czego 34 miliony 100 tysięcy złotych przekazał samorząd województwa mazowieckiego. Jednocześnie podpisano umowę na budowę kolejnego bezkolizyjnego skrzyżowania. Dzięki tunelom poprawi się bezpieczeństwo w ruchu drogowym i kolejowym na szlaku z Warszawy do Terespola.
Muzeum Sztuki Współczesnej Elektrownia w Radomiu zostanie rozbudowane. Powstanie dodatkowa przestrzeń wystawiennicza, profesjonalny magazyn na dzieła sztuki oraz sale edukacyjne i pracownie.
Sejmik województwa zakupił nieruchomość sąsiadującą z radomską elektrownią. Dzięki temu możliwa będzie rozbudowa muzeum.
Zakup dzisiejszej działki o powierzchni ponad 1000 metrów daje nam możliwość rozpoczęcia prac projektowych. W tej przestrzeni no, samego centrum Radomia to jest bardzo ważne działanie, które będzie z pewnością wysoko oceniane przez zarówno samych mieszkańców Radomia, jak i osób odwiedzających Mazowieckie Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia.
Jestem dumny, że możemy środki publiczne przeznaczać na takie bardzo, bardzo ważne cele, a mianowicie cele, które mają za zadanie rozwijać naszą kulturę.
Na niezagospodarowanym terenie ma powstać kompleks połączony z obecnym budynkiem elektrowni.
Dwie sale wystawowe, każda powyżej 400 m2. Oczywiście magazyn na dzieła sztuki. No i to, co nam tu w obecnym obiekcie brakuje, czyli sali dużej, takiej edukacyjnej. Będzie sala edukacyjna ponad 200 metrów kwadratowych, plus sala ogólna, konferencyjna z jakąś małą salą kinową, kameralną na 30 miejsc.
Prace projektowe dotyczące rozbudowy radomskiej elektrowni mają rozpocząć się w przyszłym roku.
Uczniowie specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Sierpcu mogą już korzystać z nowej hali sportowej. Inwestycje wsparł Sejmik Mazowsza.
Podopieczni sierpeckiej placówki mogą w pełni korzystać z nowoczesnej sali gimnastycznej. Zadbano o każdy szczegół, od dobrze oznaczonego boiska, bramek i koszy, po piłki do gry.
Jesteśmy bardzo zadowoleni, że mogliśmy pomóc. To są dzieci, które wymagają zwiększonej opieki, zwiększonej wrażliwości. Do tej pory nie miały takiej możliwości, żeby się też realizować w tym wymiarze sprawności fizycznej.
Sala gimnastyczna to zupełnie nowy obiekt, zbudowany od podstaw na terenie boiska szkolnego należącego do ośrodka. Prace nad jej budową trwały 15 miesięcy. Dodatkowo w ramach inwestycji powstały również dwie sale lekcyjne.
Mamy tutaj dodatkowo wybudowane dwie sale przedszkolne z przeznaczeniem do nauki i pobytu dzieci w wieku przedszkolnym, ponieważ przedszkole też się tutaj cieszy bardzo dużym zainteresowaniem. Mamy piękne szatnie, łazienki, mamy zaplecze dla WF-istów.
Otwieramy dzisiaj salę gimnastyczną. Nie jest co prawda to sala o wymiarach pełnego boiska do piłki ręcznej, ale zapewniam, że uczniowie tej szkoły, dyrekcja szkoły, nauczyciele będą na pewno zadowoleni. Zapewne poprawi to pracę nauczycieli z dziećmi, chociażby w tym wymiarze wychowania fizycznego, bo przynajmniej te dzieci będą mieć dach nad głową, czyli nie będą musiały korzystać z sąsiednich sal gimnastycznych.
Koszt realizacji inwestycji to blisko 2,5 miliona złotych, z czego prawie 1 400 000 złotych to dofinansowanie z budżetu województwa w ramach programu Mazowsze dla równomiernego rozwoju.
20 programów wsparcia to odpowiedź samorządu województwa mazowieckiego na potrzeby lokalnej społeczności. Sprawdziliśmy, jakie projekty udało się dzięki tej pomocy zrealizować w tym roku w regionie ostrołęckim.
Ponad 263 miliony złotych i 681 inwestycji to tegoroczny bilans wsparcia Sejmiku Województwa w regionie ostrołęckim.
W ramach tych ważnych programów wsparcia dla równomiernego rozwoju 86 milionów zostało Zrealizowanych 46 inwestycji. Ale to też ważne wsparcie 15,5 miliona złotych na rzecz zdrowia. To przede wszystkim wsparcie na rzecz zakupu potrzebnego sprzętu w oddziale kardiologii, w oddziale zakaźnym, w szpitalu właśnie ostrołęckim, ale też zakup za 1 100 000 dwóch karetek dla Meditransu Ostrołęckiego.
W ramach Mazowsza dla równomiernego rozwoju powstało m.in. przedszkole samorządowe w Różanie, zespół przedszkolny w Ostrołęce czy przedszkole i żłobek w Olszewie-Borkach. Dofinansowana została także budowa sieci wodociągowej w Olszewce czy projekt Kolej na Park w Wyszkowie, a także inwestycje drogowe jak przebudowa drogi powiatowej Chrzanowo-Małki i drogi gminnej w Nowych Wypychach.
Mamy 20 programów wsparcia. Są to różne programy, od takich mniejszych dla kół gospodyń wiejskich czy dla organizacji pozarządowych na wsparcie kobiet, to poprzez programy dotyczące infrastruktury sportowej, poprzez programy dotyczące inwestycji w sołectwach.
Samorząd województwa systematycznie przez dziesiątki lat wspomaga samorządy gminne, samorządy powiatowe, miejskie w realizacji różnego rodzaju inwestycji. Inwestycji potrzebnych dla mieszkańców, inwestycji, które dają nowe szanse, nowe możliwości.
W regionie ostrołęckim Sejmik Mazowsza dofinansował także 44 projekty proekologiczne, w tym m.in. utworzenie parku w Wąsewie czy zakup stacji ładowania pojazdów elektrycznych w gminie Boguty-Pianki.
Wierzę, że mieszkańcy Mazowsza doceniają to, co dzieje się z udziałem środków pochodzących z budżetu województwa mazowieckiego. To są inwestycje, jak już mówiłem, w służbę zdrowia, ekologię, sport, edukację, drogi, kanalizację. Jest tego mnóstwo.
W 2024 roku na realizację programów wsparcia samorząd przeznaczył rekordowy 1 miliard złotych.
Inflacja, wybory parlamentarne, trwająca wojna w Ukrainie to okoliczności, które towarzyszyły nam w 2023 roku. Samorząd województwa mazowieckiego wspierał w tym czasie lokalne samorządy, przeprowadzał także własne inwestycje. O podsumowanie roku poprosiliśmy marszałka województwa mazowieckiego Adama Struzika.
Rok 2023 pod względem modernizacyjnym, inwestycyjnym też był bardzo dobrym rokiem. Tutaj największe wydatki skierowaliśmy na ochronę zdrowia. Wkrótce oddamy bardzo dużą inwestycję, szpitalny oddział ratunkowy w Radomiu, ale też oddamy po wyposażeniu ośrodek radioterapii w Płocku. Obie te inwestycje grubo przekraczają 100 milionów złotych. Modernizowaliśmy też oddziały zakaźne w Płocku, w Ciechanowie. W dalszym ciągu inwestowaliśmy dużo w drogi. No i oczywiście kultura, która jest zawsze oczkiem w głowie. Kontynuujemy i wkrótce oddamy też piękną szkołę W Garbatce Letnisku szkołę tak zwaną drzewną. To był udany rok.
W 2023 roku na modernizację i rozbudowę dróg, placówek medycznych, instytucji kultury czy szkół władze regionu przeznaczyły blisko 2 miliardy złotych. Ponad 700 milionów złotych przeznaczono na wsparcie gmin, powiatów, a także organizacji pozarządowych. Kolejny rok z przyjętym właśnie rekordowym budżetem to szansa na realizację wielu nowych inwestycji.
Ponieważ to ostatnie w tym roku wydanie informacji z Mazowsza, życzę Państwu, żeby 2024 rok przyniósł wiele pozytywnych zaskoczeń, żebym mogła przekazywać Państwu tylko dobre informacje. Do zobaczenia ponownie i już niebawem.
Są takie chwile, które zmieniają cały Twój świat. Są takie miejsca, w których odkrywasz go na nowo. I tacy ludzie, którzy wskazują Ci drogę. Są takie momenty, w których wszystko jest w Twoich rękach. Warto być wtedy razem. Są takie sytuacje, w których trzeba się zatrzymać, spojrzeć wstecz i pamiętać o swojej historii, aby z odwagą patrzeć w przyszłość, mieć wspólny cel, po to, by razem sięgać po sukces. I najważniejsze to mieć dobry plan. Mazowsze. Nasze miejsce na ziemi.